Elo widzowie, witajcie na którymś dniu z otwierania jajek. Nie wiem jakim, ale to już mniejsze. Dzisiaj otworzymy Bug Egg, Paradise Egg, Bee Egg i dwa Dinozaur Eggi. I ogólnie w mojej farmie się dużo zmieniło. Po update'cie tym z dinozaurami usunąłem wszystkie te tomato i kiwi i tutaj są bambusy, peppery, ember lily, mushroomy. No i ogólnie coś takiego. Okay. No i zaczniemy sobie od Bug Egga, tak na dobry początek. Dragonfly jak wyleci, to będzie fajnie. No okej, nie wnikam. Pszczółka, naprawdę. No daj coś dobrego, ośmiornica. Ośmiornica, proszę. Ech, klasycznie. Nie wiem, jaki z tego jest drop, ale jakiś dobry, nie wiem, T-Rex. Nie wiem, nie znam się. Co to jest? A, ja go chyba mam nawet. Chyba. Nie wiem. Okej. Co to jest? Ten taki mały. Czekaj. Tak, to jest ten sam. Okej. No i jeszcze mogę tutaj otworzyć Bee Crate. No i klasycznie. Najgorsza. No, opening tragiczny. Ale no myślę, że nie jest aż tak źle. Jako iż, że chciałbym to robić openingi jak najczęściej, to już stawiam dwa dinozaur eggi. I myślę, że jutro to też będzie. No i to chyba tyle, widzowie. No i dobranoc.